Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie z mojej kuchni. I dzisiaj vlog o tym, o co w zasadzie część z Was prosiła w ostatnim czasie, ale też miałem w planach troszeczkę ponagrywać i w zasadzie o tradycji takiej okresu jesienno-zimowego, czyli o mojej diecie zazwyczaj redukcyjnej. Tak samo jest w tym wypadku. Jakoś tak już mam, że generalnie ta moja waga dość mocno fluktuuje na przestrzeni roku i za każdym razem już od kilku lat jakąś tam mniejszą bądź większą redukcję muszę podjąć, żeby czuć się dobrze w swoim ciele i czuć się dobrze na rowerze i robić też w miarę sensowne wyniki, też być przede wszystkim zdrowy. W tym roku jest dużo zmian, o których zaraz opowiem, aczkolwiek w międzyczasie przygotujemy sobie śniadanko, a na śniadanie dzisiaj mamy, i uwaga, tu sprawdzam, co mam w diecie, coś tam przestawiałem sobie wczoraj, omlet cynamonka, czyli jeden z moich ulubionych posiłków na śniadanie. Lecimy z przygotowaniem. Słuchajcie, żeby zrobić omlet cynamonka, potrzebujecie miskę, potrzebujecie wagę, no to też może się przydać. Pokażę Wam moje ultra dobre zdolności kulinarne. Oczywiście potrzebujemy lodówkę, w której będziecie mieli na przykład skyr naturalny. I kto zna memy z zeszłego roku z diety redukcyjnej, ten wie, że skyru naturalnego nienawidzimy, że po co jeść naturalny, jak można waniliowy, ale uznajmy, że w przygotowaniu do posiłku jako półprodukt możemy dopuszczać użycie również skyru naturalnego. Słowem też wstępu postaram się dzisiaj nagrać wszystkie posiłki, które mam w diecie, zrobić taki dzień z diety. Jeżeli się coś nie uda, to być może w kolejnych dniach. Aczkolwiek mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie z tym problemu. 150 gramów skyru, czyli jeżeli macie w takim małym pojemniczku, w sensie nie w takim, tylko w tym małym pojedynczym, no to po prostu jeden pojemnik. Ja dużo zużywam ostatnio skyrów, więc kupuję te duże. Potrzebujemy jedno jajeczko. Jajeczka z wolnego wybiegu, elegancko. Nie wiem, czy z wolnego wybiegu są lepsze. Ja mam wrażenie, że troszeczkę inaczej smakują. Być może to jest tylko jakieś takie moje wyobrażenie etyczne. Jeżeli ktoś się zna w temacie, może powiedzieć, czy faktycznie te jajka z chowu klatkowego są gorsze niż z wolnego wybiegu albo lepsze, czy daje się nabrać, czy się nie daje nabrać, to będę wdzięczny za informację. Nie zagłębiałem się nigdy. 40 gramów mąki pszennej, kochani. Czysta biała mąka, bez żadnych rzeczy, bezglutenowych. O tym zaraz opowiem, co, jak, dlaczego. Bo historia generalnie tej diety, na której ja teraz jestem, jest moim zdaniem dość ciekawa i ja już troszeczkę wspominałem o pewnych problemach zdrowotnych. I odrobina proszku do pieczenia, trzepaczka, nie wiem jak to się nazywa. No i powolutku Mieszamy do jednolitej masy i teraz tak, w przepisie powinno się ubić jajka osobno. Widzicie mnie? Wiecie, jakie mam podejście do życia? Nie wiem, czy sobie wyobrażacie, że będę ubijał białka osobno, skoro omlet również dobry wychodzi, kiedy tych białek osobno nie ubijam. Druga rzecz, bo ostatnio dużo szykuję w kuchni, dużo się wkręcam. I też nie ukrywam, że ja generalnie w miarę lubię gotować, jak mam czas przede wszystkim, a zazwyczaj czasu nie mam, ale jak już mam czas, to lubię sobie coś tam pogotować. Ja w chacie mam jakieś teflonowe patelnie i tak dalej, ale wkurza mnie to, że one są porysowane i wiem, że to nie jest zdrowe. Kupiłem ostatnio jakąś pierwszą stalową patelnię, w zasadzie to żona kupiła. A jeżeli macie coś ciekawego do polecenia, jeżeli macie jakieś sprawdzone zestawy, znacie się w temacie, też będę wdzięczny za informacje w komentarzu. Niewiarygodnym przywilejem posiadania takiej społeczności, jaką jesteście wy, jest to, że wśród tych 5000 subskrybentów, którzy w tej chwili są, są ludzie o bardzo zróżnicowanej profesji i można się was czasem ciekawych rzeczy poradzić, także czekam na informacje. 75 kg niespełna, w tej chwili ważę 72,5, jestem trzeci, czwarty tydzień na diecie, ale po drodze miałem jeden tydzień recovery, gdzie znacznie spadło mój wydatek energetyczny tak w skali tygodnia i po drodze miałem jeden tydzień, gdzie córka była chora, więc też troszeczkę ten wydatek energetyczny był niższy ze względu na to, że więcej siedzenia w domu, więcej roboty takiej rozwalonej po dniu, krótsze treningi, inne tego typu rzeczy, więc ostatnie 2 tygodnie nie były jakieś wybitne. Trochę mi ta waga stała. Na pierwszej fazie zszedłem 1,5 kilo, potem mi waga stała i teraz zacząłem z powrotem schodzić. Redukcja jest dość ostra, ale to jest na moją prośbę i tak pod dużą kontrolą Eweliny, czyli mojej dietetyczki, talerz kolarza, którą możecie znać z poprzednich materiałów na tym kanale. Ja bazowo jem jakieś 2300 kalorii mam w diecie wpisanej, plus żywienie na treningu. I żywienie na treningu w tej chwili mam też takie dosyć ubogie, czyli około 50 gramów węgli na godzinę maksymalnie, chyba że jest to, nie wiem, trening siłowy, krótki trening na trenażerze, inne tego typu rzeczy, to nie jem, żeby faktycznie utrzymać dość duży deficyt. Ja się na tym deficycie czuję bardzo dobrze, w sensie nie mam problemu z tym, że jestem głodny, nie mam z tym problemu, że jakoś ciężko mi to trzymać, tylko mówię, takie inne życiowe sprawy wpłynęły na to, że troszeczkę gdzieś tam popodjadałem, trochę trudniejsza logistyka z żywieniem, ale pierwsze 2 tygodnie nie czułem w ogóle, żebym był na redukcji. Chodzę najedzony, chodzę odżywiony, czuję się bardzo dobrze, treningi wchodzą bardzo dobrze, nie mam z nimi żadnego problemu. Jeżeli chodzi o diagnostykę moich problemów, o co tak naprawdę chodzi. Na początku tego roku zgłosiłem się do mojego lekarza rodzinnego w celu Diagnostyki, trochę rozwiązania problemu u mnie z niskim żelazem. U mnie niskie żelazo jest praktycznie od zawsze i mimo dobrej diety, takiej ukierunkowanej na podwyższenie żelaza, mimo suplementacji, mimo leczenia żelazem doustnie, nie było zazwyczaj progresu. W sensie ten progres to był na przykład z 30 na 40. No, nie oszukujmy się, to nadal są wartości bardzo niskie i no bardzo nie w porządku jak na sportowca wytrzymałościowego, nawet na poziomie amatorskim. On mnie skierował dalej ze względu na pewne inne objawy. A w czerwcu miałem robioną kolonoskopię, na którą musiałem troszeczkę poczekać. Na kolonoskopii jakby nie wyszło nic dramatycznego, aczkolwiek wyszło duże podejrzenie problemów typu wrzodziejące zapalenie jelita grubego bądź choroba Leśniowskiego Crohna. Jeśli podoba Ci się ten materiał, nie zapomnij, aby zasubskrybować ten kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o zdrowym i skutecznym treningu w sportach wytrzymałościowych. Dodatkowo mam coś specjalnego. Darmowy plan na poprawę Twojego VO2 Max i powrót do treningu po przerwie. Otrzymasz je po zapisaniu się do mojego newslettera. Link znajdziesz w opisie. No i co z tą chorobą Leśniowskiego Crohna? Bo w zasadzie na tym została skupiona dalsza diagnostyka. Choroba Leśniowskiego Crohna jest to <clears throat> autoimmunologiczna choroba przewlekła, zapalna, głównie jelita grubego, ale może dotyczyć tak naprawdę całego odcinka układu pokarmowego od ust przez przełyk, przez żołądek, po jelito cienkie, jelito grube i samą końcóweczkę tak naprawdę. Więc zostałem diagnozowany dalej w tym kierunku jeszcze pod kątem różnych innych rzeczy, które mogą na to wpływać, między innymi nietolerancji pokarmowych, między innymi pasożytów, bakterii, innych tego typu rzeczy. Tutaj wyszło totalnie czysto, czyli jakby od strony innych czynników jest ok. Jedyne co, to po prostu moja autoimmunologia, czyli to też, że od lat choruję na łuszczycę i dodatkowo teraz wykryto mi chorobę w obrębie mojego układu pokarmowego i jelit. Wiąże się z tym, że muszę trochę ostrożniej do pewnych rzeczy podchodzić i to jest rzecz, która też otworzyła mi troszeczkę oczy, bo jeżeli chcę żyć długo w zdrowiu i przyjemnie, to muszę naprawdę o siebie dbać. I nie mówię, że o siebie nie dbałem, ale na pewno mam inne spojrzenie na pewne rzeczy życiowe i na pewne rzeczy też dietetyczne w tej chwili. A druga sprawa, no generalnie ten Crohn nie wyszedł mi jakoś taki bardzo zaostrzony. Ono wyszło w histopatologii, że coś takiego może być, ale z badań krwi, z badań kału i innych tego typu rzeczy raczej nie było widać, żebym miał w tej chwili jakąś zaostrzoną chorobę. Ale jak choroby autoimmunologiczne mogą mieć swoje okresy zaostrzenia i wyciszenia, prawdopodobnie z tymi badaniami krwi trafiliśmy w objaw wyciszenia, co nie zmienia faktu, że cała ta diagnostyka trwała prawie rok, żeby dojść do tego momentu, że zdecydowaliśmy się na razie nie leczyć tego farmakologicznie, a wejść na odpowiednią dietę. I ta dieta jest dość specyficzna, bo względem takiej klasycznej diety że tak powiem, zdrowej diety dla przeciętnego Kowalskiego, ja w diecie mam bardzo mało błonnika. To jest błonnik na poziomie tam, jak dobrze pamiętam, Ewelina mi pisała chyba 20 gramów dziennie, więc tego błonnika jest naprawdę niewiele. Mam produkty, które przede wszystkim będą wspomagały podnoszenie żelaza, które będą wyciszały stan zapalny i które będą minimalnie obciążały moje jelita. Co w tej diecie jest najtrudniejsze? To, że posiłki mają małą objętość, czyli ja nie mogę sobie nabić objętości surowymi warzywami, owocami i tak dalej, bo po prostu moje jelita z tego powodu cierpią. Więc tak jak do owsianki normalnie wrzucacie całe jabłko, tak ja do owsianki wrzucam ileś tam gramów na przykład musu owocowego, który no objętościowo jest tyle, a jabłuszko jest takie i fajnie chrupie pod ząbkiem. Także na początku bardzo trudno było mi się przestawić na to, że ja jem generalnie mało, objętościowo mało. Kalorycznie mi wystarczało. Pierwszy feedback dla Eweliny był taki, że słuchaj, zjadłem śniadanie, mam wrażenie, że kurczę, to było tyle co nic, bo to była ledwo cała miska, gdzie ja normalnie potrafiłem dwie miski zjeść owsianki. I mam takie poczucie, że zjadłem mało, ale w zasadzie głodu nie czuję. I tego głodu faktycznie nie czuję, także od tej strony jest naprawdę spoko. To tak tytułem wprowadzenia, mamy pewnie już z 10. minutę vloga, ja cały czas robię wprowadzenie i robię omlet cynamonkę. Dieta jest uboga w błonnik, ma niską objętość, no i niską kalorykę w tej chwili, ale nawet jak będziemy wchodzić na wysoką kalorykę, to nadal ta objętość nie będzie mogła być przesadna z tego względu, żeby nie obciążać moich jelit. I teraz tak, jestem około miesiąc na diecie i odczucia, jakie ja mam. Lepiej się regeneruję, moje odczucia z treningów są stabilniejsze i moje odczucia codziennie są stabilniejsze. Moc na razie mi idzie do przodu i to jestem w szoku, bo generalnie jestem na bardzo mocnej redukcji, a rosną waty zarówno na progu, jak i rosną waty w tlenie, rosną ciężary na siłowni, wszystko idzie do przodu. Nie trenuję jakoś super ciężko, ale regeneruję się naprawdę dobrze. Najważniejszą rzeczą, która jest odmianą względem tego, co ja zawsze odczuwałem, jest to, że ja tak na co dzień miałem bardzo dużą zmienność odczuć w stylu, nieważne co bym robił, czy się wyśpię, czy się nie wyśpię, czy zadbam o dietę, czy nie zadbam o dietę, to nigdy nie wiedziałem, w jakim stanie wstanę. Raz było idealnie, a raz czułem się po prostu zgnojony, nie mogłem się podnieść, plecy mnie bolały, wielkie wzdęcia brzucha, inne tego typu rzeczy. Czyli takie totalny brak kontroli nad swoim ciałem. Od kiedy jestem na diecie, jest znacznie lepiej. Czuję się stabilnie, plecy mnie praktycznie w ogóle nie bolą. Tutaj też jakby od strony fizjo mogę dodać, że te problemy jelitowe bardzo duże mogą mieć wpływ na plecy z racji zwiększonego ciśnienia w jamie brzusznej, przez na przykład wzdęcia. I u mnie jest tak, że plecy mnie od miesiąca w ogóle ani jeden dzień praktycznie nie bolały.
Ale przede wszystkim wiem, że jak się zmęczę treningiem, to będę na drugi dzień zmęczony. Jak się nie zmęczę treningiem, to nie będę zmęczony. Jak sobie odpocznę 2-3 dni, to będę się czuł bardzo dobrze. Ja wiem, że dla wielu z Was to może być normalne. Dla mnie nie było. Dla mnie 2-3 dni odpoczynku mogły powodować, że się będę czuł dobrze, a mogły powodować, że wstaję trzeciego dnia po tam 2 dniach odpoczywania i czuję się przysłowiowo jak gówno. Także dieta na razie na plus. Biorę się za kończenie omleta i lecimy z tym dalej. Omlet cynamonka, czyli tak, omlecik, na to wrzucony mus mango. Jeszcze mam taki sos orzechowy na takim mleku sojowym. Więc to generalnie delikatnie polewam. Tego musu jest trochę więcej niż mieć powinienem, ale już trudno, nie ważyłem tego. No i słuchajcie, może nie wygląda, ale jest naprawdę bardzo dobre. Znaczy nie wiem, czy to jest bardzo dobre, bo nie próbowałem jeszcze, ale jem na co dzień i uważam, że jest bardzo dobre. I w zasadzie kończąc temat wyjaśnień, potem już polecimy naprawdę z pokazaniem po prostu Wam diety. W tej chwili stoję na sytuacji takiej, że mam Crohna, który jest z grubsza wyciszony, ale żywię się tak, jakbym miał leśniowskiego Crohna. Dbam bardziej o siebie. Mam dietę dostosowaną do mojej choroby autoimmunologicznej. Zastanawiam się też nad mocniejszym podleczeniem łuszczycy, która też generalnie cały czas pobudza mi stan zapalny, cały czas pobudza do pracy układ autoimmunologiczny, także jestem tutaj na ten moment jeszcze pomiędzy konsultacjami różnymi lekarskimi, żeby zdecydować, co z tym robić. Czuję się na pewno lepiej. Redukuję. Plan redukcji jest taki, żeby zejść dość sprawnie do 70 kg, może troszeczkę więcej, może do 69. Plan na sezon z wagą jest około 68-67. Może się wydawać, że to dużo, ale ja generalnie naprawdę mam dość dużo tłuszczu trzewnego i otyłość taką lekką brzuszną. Znaczy w tej chwili już największe ilości zostały zredukowane dość mocno, ale nadal mam tam co robić. Mam pewne podejrzenia, że gdzieś tam te moje choroby autoimmunologiczne poza samym żywieniem mogą się dokładać do tego, że trochę łatwiej mi się łapie te kilogramy, bo generalnie organizm, który jest cały czas w permanentnym stanie zapalnym, może mieć tendencję do próby optymalizacji wydatku energetycznego, czyli ten spoczynkowy wydatek nie jest tak duży, jak mogłoby się wydawać ze wszystkich tabel, wyliczeń i tak dalej, z tego względu, że organizm szykuje się w pewnym sensie na jakieś gorsze czasy, przysłowiowo. To jest moja taka koncepcja, na razie jakby obserwuję i czytam troszeczkę w tym temacie. No i co? No i tyle. Dietę mam od Eweliny, talerz kolarza. To nie jest żadna reklama, to jest normalna współpraca. Ja Ewelinie płacę, Ewelina mi płaci za treningi, tak sobie funkcjonujemy i to wszystko przepływa między sobą. <clears throat> Jestem bardzo zadowolony, a najbardziej jestem zadowolony chyba z nowej aplikacji, która jest Dostarczono do diety. Aplikacja jest chyba polskim produktem, AvoDiet się nazywa i może Wam od razu też pokażę, jak ona wygląda, bo jest bardzo spoko i polecam dietetykom. Uważam, że z punktu widzenia podopiecznego jest naprawdę ok. Mam dzisiejszy dzień, możemy sobie przerzucać między dniami, ale to, z czego ja najczęściej korzystam, to ja mogę sobie wymieniać bez problemu produkty, wymieniać bez problemu potrawy na inne. Mogę też w dzienniczku dodawać swoje potrawy albo zeskanować jakieś kody na przykład produktów, które zjadłem, żeby mieć pełną kontrolę nad tym. Nie kontroluję tego w pełni, to muszę przyznać, ale bardzo fajny dostęp do wszystkich przepisów, wszystko pod jedną ręką, mogę zostawić feedback, czy mi smakuje, czy mi nie smakuje. Klikam, że zjedzono, bo zaraz będzie zjedzone. Klikam, że smakuje, mogę dodać komentarz, napisać coś Ewelinie. Jest czat, gdzie macie dietetyka podpiętego i możecie z nim porozmawiać o tej diecie, poprosić o wymianę produktów, innych tego typu rzeczy, także z mojej perspektywy bardzo dobrze to wygląda. Na dzisiaj jeszcze tak, przed treningiem kajzerka z dżemem, ale jej nie zjem przed treningiem, tylko zjem ją przed wyjściem z domu, bo dzisiaj mam dzień taki zalatany i idę do przedszkola opowiadać o swojej pracy, więc zjem to przed wyjściem. Płatki z napojem owsianym, czyli płatki kukurydziane, napój owsiany, to zjem przed treningiem. Na obiad halibut z ziemniakami i kremowym sosem koperkowym. Nie mam dzisiaj zakupionej ryby, mam resztkę kurczaka, więc no nie jest to 1 do 1, ale zamienię halibuta na pierś z kurczaka, a resztę zrobię tak, jak być powinno. I na kolację słodki chlebek bananowy, także upieczemy dzisiaj chlebek bananowy, który będzie pewnie na 2-3 dni i z niego sobie skorzystamy. Ja uciekam do jedzenia, widzimy się przy kolejnych posiłkach. Mam nadzieję, że za bardzo nie przynudzałem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie mojej diety, dawajcie znać w komentarzach i będziemy sobie z tym działać. A i w ogóle badajcie się, nie? Generalnie. Ja to mam do siebie troszeczkę zarzut, bo gdyby nie to, że trafiłem na naprawdę spoko ogarniętego lekarza rodzinnego, czego się kompletnie nie spodziewałem, to bym pewnie dalej żył w nieświadomości tego problemu z jelitami. W sensie brałem za pewnik. To jest trochę tak, że jeżeli chorujecie na coś od bardzo długiego czasu, to nie zwracacie uwagi na pewne objawy. I dla mnie na przykład to, że ja miałem nieustannie wzdęty brzuch, czy często pojawiały mi się jakieś tam niewielkie bóle brzucha w nocy, bóle pleców, promieniujące bóle brzucha na bóle pleców, inne tego typu rzeczy. Wiązałem z tym, że obżarłem się znowu, coś jest nie tak. Potem zdałem sobie sprawę, że to może nie do końca, że może to <laughs> wyglądać faktycznie inaczej, że można funkcjonować troszeczkę inaczej. Także polecam, jeżeli czujecie jakieś problemy ze swoim ciałem, ze swoim zdrowiem, to naprawdę warto się Przebadać i nie bać się badań i nie bać się diagnozować, bo lepiej podziałać z tym szybciej niż odrobinę za późno. W moim przypadku udało się podziałać w miarę sprawnie, moim zdaniem, i mogę już działać prewencyjnie na przyszłość, bo niestety bierzemy pod uwagę to, że te moje problemy jelitowe mogą się wiązać z dużym ryzykiem pojawienia się na przykład nowotworu jelita grubego, więc mam to z tyłu głowy, że to nie jest tylko kwestia teraz tego samopoczucia, ale też kwestia jakby całości mojego życia, także polecam się badać. Ten kanał wspiera Movement Care, czyli moja firma, która specjalizuje się w opiece nad sportowcami wytrzymałościowymi. Jeżeli chcesz wspierać rozwój tego kanału, to po prostu skorzystaj z moich usług. W ofercie znajdziesz na przykład fizjoterapię, gotowe i indywidualne plany treningowe, szkolenia z zakresu treningu, bike fitting czy analizę biegu, albo pełną opiekę trenerską. Tak naprawdę wszystko, czego potrzebujesz, żeby trenować zdrowo i skutecznie. Linki do mojej strony, do usług, do rezerwacji wizyt znajdziesz poniżej w opisie. Dzięki za wsparcie. Słuchajcie, kochani, jestem po wizycie w przedszkolu, dojechany kompletnie, nie zdążyłem zjeść nic przed, bo zapomniałem, więc jem teraz po, bo za jakąś godzinkę zacznę trening swój własny za godzinę, godzinę z groszem. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, może na zewnątrz, może w domu. Trochę rozkminiam przez to, że jeden posiłek pominąłem, czy nie zrobić tak, żeby zmerdżować to wszystko w jednym. A poza tym chyba zrobiłem jakąś małą pomyłkę, bo na drugie śniadanie mam przekąskę przedtreningową, więc tu musimy podmienić delikatnie na drugie śniadanie, kochani. I na drugie śniadanie co byśmy zjedli? To jest zarąbiste w tej aplikacji, że możesz sobie wymieniać, wybierać, co tam chcesz. Owsianka czekoladowa nie, bo jadłem wczoraj. Serek wiejski bez laktozy z warzywami, z pieczywem. Może na drugie śniadanie to być rozwiązaniem sensownym. Chyba tak zrobię. Nie mam co prawda oliwy, ale ogarniemy. Pieczywo tostowe, 3 kromeczki, oliwa z oliwek, sól, bazylia, pomidor, serek wiejski i to zrobimy sobie dokładnie w tej chwili. Okazało się, że za bardzo chleba nie mam i tej oliwy, więc jakieś ostatnie kawałki chleba tostowego i pół bułki mlecznej wrzucam. No i z racji tego, że nie mam oliwy, to po prostu posmaruję sobie masełkiem i wyjdzie nawet chyba lepiej. <laughs> Generalnie dobre rzeczy, jak widać. Mi takie bardzo smakują. No i to, co jest najważniejsze, to jest to ultra proste i ultra szybkie, czyli przygotowanie zajmuje maks 5 minut i to jest w moim przypadku zawsze w diecie najważniejsza rzecz, żeby to wszystko szybko szło przygotować. Słuchajcie, szybki posiłek treningowy, czyli miska, takie o, kukurydziane.
I napój owsiany. Mam godzinę 45 treningu dzisiaj mniej więcej. Więc biorąc pod uwagę, że bezpośrednio po posiłku będę praktycznie siadał, to dosłownie po chwili już rozgrzewkę będę robić na trenażerze, to do bidonu wrzucam około 50 gramów węgli. Myślę, że to powinno w zupełności wystarczyć. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Jesteśmy po treningu i robimy chlebek bananowy. Do chlebka bananowego, kochani, potrzebujemy masło ekstra 40 gramów, 2 jaja kurze, proszek do pieczenia, soda oczyszczona, ekstrakt waniliowy, banan 360 gramów, mąka pszenna 240 gram, sól biała, stevia w płynie, jogurt naturalny. Także wrzucamy wszystko do sprytnego urządzonka i miksujemy, wrzucamy do foremki, a następnie wrzucamy do piekarnika na jakąś godzinkę.
Możesz mi kiedy pomagać?
Mamy coś takiego, już Ci pomagam, Tosia.
Coś takiego, coś mamy takiego, coś mamy takiego, coś mamy takiego. Wkładamy już to.
No i wrzucamy to na 180-185 stopni na 50 minut około, więc odpalam sobie stoper czy stoper. W zasadzie to budzik. Koło 18:15 będzie do wyjęcia.
Możecie to liczyć.
Robimy w tym czasie obiad. Tutaj mamy jakieś niecałe 400 gramów ziemniaczków, także na dwie osoby. O, wyskoczył.
O nie, ja nie mogę złożyć.
Tu mamy z kolei około 300 gramów brokuła. I to, słuchajcie, robimy w ten sposób. Cyk. I tu mamy około 250 gramów piersi z kurczaka. To jeszcze podmienię. I tak jak rano mówiłem, no to powinna być rybka, ale nie kupiłem rybki, mam kurczaka z poprzednich dni, więc robimy to w ten sposób. Zobaczymy, ile to jest. No tak jak mówiłem, jakieś 250, także doprawimy zaraz i to będzie robione na parze. Na papierze do pieczenia z tego względu, żeby nie ściekało nam na brokuła i nie psuło jego smaku.
No i słuchajcie, powoli kończymy dzień. Żarcie na kolację przygotowane. Na kolację dzisiaj będzie... Cyk. Na kolację dzisiaj będzie chlebek bananowy ze skyrem i musem owocowym. Tu jest około 180 gramów. Jakiś taki napuchnięty, więc troszeczkę musiałem go zmodyfikować. Troszeczkę mniejsza porcja dla żony i przygotowane żarcie na jutrzejszy dzień, bo jutro tak naprawdę siedzę cały dzień w gabinecie. Ale na dobrą sprawę tylko to jest dla mnie, czyli obiad, zupa z cukinii, tost z mozzarellą na podwójnym chlebku, chlebek bananowy, do tego będzie jeszcze mały skyr i mus owocowy. No tutaj dla żony i chyba jeszcze dla koleżanki bierze jedno omlet, smoothie bowl i płatki kukurydziane. Zupka elegancko na jeszcze przynajmniej jeden dzień. To jest zupa z batata i cukinii imbirowa. Bardzo dobra. Chlebek ogarnięty. Nie pozostaje nic innego jak zjeść kolację, iść spać i zakończyć dzień z dietą na poziomie około 2300 plus żywienie na treningu, którego dużo nie było. Więc myślę, że powinno być ok.